I już gadasz.
Przepraszam, że streamuję. Po prostu muszę mieć pikselowy samochód w grze. To po to. To po to. Muszę mieć Sultana RS trzeciego na serwerze. To nie jest, że na spotkaniu powiedzieliśmy wyjebane w to, kto wygra, a Carbo mi powiedział jedźcie dokończyć bingo. Nie, to ja po prostu nie umiem przegrywać. Buntuję się całemu serwerowi i męczę wszystkich na siłę, żebyśmy dalej grali, bo wszyscy są tu za karę. A ja jestem tym skurwielem. Tak. Bo musi być zawsze na moim. 149 graczy na serwerze to są moi zakładnicy. Ja jestem terrorystą. Wielki, zły Ewron. Każe wszystkim grać na serwerze. Wszyscy się męczą, ale ważne, żebym ja wygrał. <laughs>